Sofia wróciła do domu, czując, jak serce bije jej szybciej. Właśnie usłyszała rozmowę swojego męża, która wstrząsnęła jej światem. Cały rok znosiłem tę idiotkę, żeby dowiedzieć się kodu do sejfu. A teraz mam jej oszczędności, biżuterię i karty. Dzisiaj wszystko wypłacę i zniknę. Te słowa brzmiały w jej głowie jak echo. Była zdruzgotana, ale jednocześnie czuła, że nadszedł czas na zemstę. Sofia prawie leciała, ledwie dotykając obcasami popękanej nawierzchni. Wiatr zdawał się popychać ją w plecy, ale w jej duszy panował chaos. Poranek od samego początku poszedł nie tak. Budzik zadzwonił później niż zwykle, a telefon nagle przestał łapać zasięg, jakby się z niej naśmiewał. Dzień ten był najważniejszy od miesięcy, decydujący o przyszłości jej firmy. Gdy dotarła na parking, wyjęła z torebki breloczek i nacisnęła przycisk. W odpowiedzi cisza. Żadnego przyjaznego piszczenia, żadnej krótkiej błysku świateł. Zmarszczyła brwi i nacisnęła przycisk jeszcze raz. I znów nic. No świetnie, tylko tego mi brakowało, westchnęła, czując, jak nieprzyjemna fala rozlewa się po jej ciele. Serce biło jej szybciej, jakby próbowało dogonić uciekający harmonogram. Dziś, kiedy każda minuta była na wagę złota, czekała na spotkanie z klientem o 9:00, które miało zadecydować o losie kontraktu, nad którym pracowali przez miesiące. Sofia chciała przyjechać wcześniej, w spokoju uporządkować dokumenty, sprawdzić prezentację, zebrać myśli w jedną, klarowną linię. A teraz wszystko się sypało, jak domek z kart. Jakże prawdziwe są słowa o prawie Murphy'ego, jeśli coś może pójść źle, to na pewno pójdzie. I oczywiście akurat w dniu, kiedy nie można się spóźnić ani na minutę. Z irytacją potrząsnęła breloczkiem, jakby miało to sprawić, że zacznie działać. Po co mi ta modna maszyna z bezkluczykowym dostępem? Pomyślała z frustracją. Stary, dobry klucz już dawno by otworzył zamek, a ona spokojnie by odjechała. A teraz, nie pilnując baterii, znalazła się w martwym punkcie. Powstrzymując się od głośnego przeklinania, Sofia obróciła się na obcasach i szybkim krokiem ruszyła z powrotem do domu po zapasowy breloczek. Spokojnie, tylko spokojnie, powtarzała sobie, czując, jak gardło zaczynają dusić. Znaczy, tak ma być. Wszystko ku dobremu, te słowa brzmiały jak mantra, ale język miał ochotę wyrzucić coś mocniejszego. Aby nie wybuchnąć, Sofia zmusiła się do myślenia o czymś innym. Przypomniała sobie, jak wiele pracy włożyła w przygotowania do tego spotkania. Każdy szczegół był ważny, a teraz wszystko mogło się rozpaść przez jedną małą awarię. Zdecydowała, że nie pozwoli, aby coś takiego zrujnowało jej plany.
Kiedy dotarła do domu, szybko weszła do środka i zaczęła przeszukiwać szuflady w poszukiwaniu zapasowego breloczka. W jej myślach kłębiły się różne scenariusze. Co, jeśli nie zdąży na spotkanie? Co, jeśli klient straci zaufanie? A może mąż zorientuje się, że coś jest nie tak? Te myśli sprawiły, że jej serce biło jeszcze szybciej. W końcu znalazła breloczek. Z ulgą przycisnęła przycisk, a samochód odpowiedział jej dźwiękiem. Uff, w końcu. Odetchnęła z ulgą. Wsiadła do auta, zapięła pasy i ruszyła w stronę biura. Wiedziała, że musi się skupić, aby nie dać się ponieść emocjom. Droga do biura była zatłoczona, a Sofia starała się nie myśleć o tym, co mogło pójść nie tak. W głowie miała tylko jedno: musiała wygrać ten kontrakt. To był jej dzień, dzień, który mógł zmienić wszystko. Sofia stała w windzie, z niepokojem spoglądając na cyfrowy wyświetlacz. Może to znak, że los chroni mnie przed czymś złym. Pomyślała, przypominając sobie historie, które słyszała od znajomych. Ostatnio ktoś opóźnił się na lot, przeklinając wszystko, a potem dowiedział się, że samolot miał wypadek. Albo ten mężczyzna, który spóźniał się na autobus, jego sznurówka się rozwiązała, a gdy się schylił, z trzeciego piętra spadł żelazko. Ludzie zaczęli się kłócić i rzucać rzeczami przez okno. Gdyby zrobił jeszcze krok, żelazko mogłoby spaść mu na głowę. Czasami drobiazg ratuje od nieszczęścia. Może i ja tak mam, pomyślała Sofia, starając się nie dać ponieść panice. Wszystko się ułoży. Choć serce biło jej jak oszalałe, w tej myśli pojawiła się cicha nadzieja. Może dzisiaj ktoś tam na górze prowadzi ją w dobrą stronę. Weszła do klatki schodowej i automatycznie, nie patrząc, nacisnęła przycisk windy. Cisza. Metalowe drzwi, które zazwyczaj otwierały się bez problemu, pozostały nieruchome. Sofia mrugnęła, nacisnęła jeszcze raz, mocniej. Nic. Jakby w szyderstwie, winda, która kilka minut temu działała bez zarzutu, teraz odmówiła posłuszeństwa. Zdecydowała się na wspinaczkę na dziewiąte piętro. Pierwsze piętra były łatwe, ale już na czwartym zaczęła odczuwać ciężar w nogach. W łydkach pojawił się ciągnący ból, a serce, już zdenerwowane porannymi zawirowaniami, ledwie nie wyskakiwało z piersi. Sofia uparcie szła, co chwila wycierając pot z czoła. To na pewno na lepsze. To na pewno na lepsze, powtarzała jak zaklęcie, starając się nie myśleć o tym, ile jeszcze schodów przed nią. Na siódmym piętrze nagle pojawił się ironiczny uśmiech. A co, jeśli to swoista poranna rozgrzewka, niezamierzony trening, którego tak jej brakowało, siedząc cały dzień przed komputerem?
Spali zbędne kalorie, policzki się zaróżowią, a klient pomyśli, że ma przed sobą kobietę pełną energii, a nie zmęczoną urzędniczkę. Na 9. piętrze oddech jej się wyrównał, w ustach czuła suchość. Sofia głośno wypuściła powietrze, lekko się pochylając, zdjęła z ramienia torbę, która teraz wydawała się dwa razy cięższa, i na chwilę oparła się plecami o chłodną ścianę. Po chwili oddechu cicho przekręciła klucz w zamku i ostrożnie weszła do mieszkania. W przedpokoju unosił się zapach porannego komfortu, lekko ciepłej kawy, lilii, które zawsze stały w dużej wazonie w salonie, oraz subtelnego zapachu wody toaletowej męża. Sofia stąpała na palcach, starając się nie wydać żadnego dźwięku. Jej mąż, Krzysztof, z pewnością jeszcze spał. Budzik u niego dzwonił o 8:00, a teraz była dopiero 7:00. Sofia podeszła do kuchni z nadzieją, że uda jej się przygotować kawę, zanim Krzysztof się obudzi. Włączyła ekspres, a dźwięk mielonej kawy wypełnił pomieszczenie. Zaczęła myśleć o nadchodzącym spotkaniu. To miało być kluczowe dla jej kariery. Z każdą chwilą narastało w niej napięcie. Muszę być gotowa, powtarzała w myślach, starając się skupić na pozytywnych aspektach. Gdy kawa zaczęła parzyć, Sofia spojrzała przez okno. Widok na warszawskie ulice budził w niej nadzieję. Ludzie spieszyli się do pracy, a słońce powoli wznosiło się na niebie, oświetlając miasto. Dzisiaj musi mi się udać, pomyślała, czując, jak pewność siebie zaczyna wracać. Kiedy kawa była gotowa, nalała ją do ulubionego kubka z napisem Najlepsza szefowa i usiadła przy stole. Wzięła głęboki oddech, starając się uspokoić myśli. Wszystko będzie dobrze, powiedziała do siebie, a w sercu pojawiła się iskra nadziei. Krzysztof wszedł do kuchni, zaspany, z włosami w nieładzie. Dzień dobry, kochanie, powiedział, uśmiechając się. Jak tam poranek? Trochę chaotycznie, ale już lepiej. Zrobiłam kawę, chcesz? Odpowiedziała Sofia, starając się ukryć nerwy. Zawsze chętnie, odpowiedział, siadając naprzeciwko niej. Masz jakieś plany na dzisiaj? Tak, mam ważne spotkanie z klientem, powiedziała, czując, jak jej serce przyspiesza. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. Na pewno tak będzie. Jesteś świetna w tym, co robisz, dodał Krzysztof, a jego słowa dodały jej otuchy. Sofia uśmiechnęła się, czując, że może liczyć na wsparcie męża. Dziękuję, to dla mnie ważne. Po chwili rozmowy Krzysztof wstał, by przygotować się do pracy. Sofia wzięła ostatni łyk kawy, a w jej głowie kłębiły się myśli o nadchodzącym spotkaniu. Muszę być silna, pomyślała, czując, że dzisiaj wszystko może się zmienić.
W Warszawie, w małym mieszkaniu na Mokotowie, Ewa budziła się powoli. Jej mąż, Adam, miał wstać za godzinę, więc postanowiła nie budzić go wcześniej. W sercu czuła niepokój, który narastał z każdą chwilą. Tak bardzo chciała mu opowiedzieć o tym, jak pechowy breloczek z kluczami zawiódł ją w najgorszym momencie, jak winda, jakby w zmowie z całym światem, odmówiła posłuszeństwa. Ale jeszcze było za wcześnie, nie chciała go niepotrzebnie denerwować. Gdy zrobiła krok w stronę salonu, nagle zatrzymała się, jakby wmurowana w ziemię. Z sypialni dobiegał głos Adama, wesoły i pełen energii. Ewa na początku nie rozumiała, o czym mówi, ale po chwili, nasłuchując, poczuła, jak krew zastyga w jej żyłach. Adam mówił o niej, ale nie w sposób, w jaki mówi się o ukochanej osobie. W jego głosie brzmiała szydercza nuta, a każde słowo raniło jak ostry nóż. Już 1,5 godziny i jestem na lotnisku, kochanie, usłyszała. Jego ton był zaskakująco lekki, wręcz radosny, z delikatnym śladem ironii. W końcu wyjadę z tego ponurego miasta. Dość się tutaj męczyłem. Czas na normalne życie. Ewa przycisnęła dłoń do ust, powstrzymując ciężki, dławiący oddech. Tak, masz rację. Czas był długi, kontynuował Adam, a w jego głosie brzmiała pewność gracza, który już wygrał główną nagrodę. Cały rok musiałem znosić tę nieufną idiotkę, żeby dowiedzieć się kodu do sejfu. Ale teraz mam wszystko, jej oszczędności, biżuterię i karty. Dzisiaj wszystko wypłacę i zniknę. Nie znajdzie mnie kropka. Jestem wolny. Wolny jak wiatr. Ewa poczuła, jak ziemia usuwa się spod jej nóg. Dłoń na ustach stała się wilgotna, nie wiedziała, czy od łez, czy od nagłego zimnego potu. Świat skurczył się do tego głosu za drzwiami i zdradliwego, beztroskiego śmiechu. Jesteś mądra, kochanie. Głos za drzwiami brzmiał cicho i przeciągle, prawie jak mruczenie. Udało ci się zostawić męża z niczym szybciej, a ja tutaj utknąłem. Ale już niedługo. Za kilka godzin będziemy razem w kraju marzeń. Ewa przytuliła się do szorstkiej, zimnej ściany korytarza, czując pod palcami nierówną fakturę modnej gładzi i zrozumiała, że oddycha przerywanie, wręcz spazmatycznie. Powietrza brakowało. Serce, jakby oszalałe, biło w skroniach jak szalone.
Przed oczami pojawiały się obrazy. Jak przypadkowo poznali się z Adamem, jak szybko zajął miejsce w jej sercu, jak pięknie ją uwodził i jak oświadczył się, nie wiedząc, że jest właścicielką małego, ale udanego biznesu. Zaczęli razem mieszkać. Ewa wierzyła w jego uczucia, a teraz wszystko legło w gruzach. Ewa czuła, jak w jej piersi coś pęka, jakby napięta struna nagle się zerwała, uwalniając falę ostrego bólu. Ale w tym bólu pojawiła się także nowa siła, jakby z głębi duszy wznosiła się ciężka, stalowa determinacja. Nie ma mowy, pomyślała, a jej wewnętrzny głos brzmiał wyraźnie. Zobaczymy, kto kogo zostawi z niczym. Cicho cofnęła się, ostrożnie zamykając za sobą drzwi wejściowe. Włożyła klucze w oba zamki, górny i dolny, tak aby z wnętrza nie dało się otworzyć drzwi. Adam, jakkolwiek sprytny by się nie wydawał, znalazł się w pułapce. Tak to się robi, mruknęła Ewa, czując, jak w jej sercu rodzi się dziwne, nieznane spokojne uczucie. Wygląda na to, że mówią prawdę, wszystko, co się dzieje, dzieje się dla lepszego. Jej palce wciąż drżały, ale to już nie był drżenie strachu, a drżenie lodowatej determinacji, jakby w jej wnętrzu rodziła się nowa, nieznana Ewa, ta, która potrafi działać szybko i bez wahania. Wyciągnęła telefon i wybrała numer alarmowy. W moim mieszkaniu jest włamywacz, powiedziała spokojnym głosem, z chłodnymi nutami, zdziwiona, jak obcy wydaje się jej ten ton. Tak, jest w środku. Głos operatora po drugiej stronie brzmiał głucho i odlegle. Ewa podała adres i rozłączyła się. Dopiero teraz, gdy decyzja została podjęta, poczuła, jak wszystko nagle stało się jasne. Adam nie był zarejestrowany w jej mieszkaniu. Nawet nie byli oficjalnie małżeństwem. Kiedyś sama nalegała na to, mimo że on chciał zalegalizować ich związek. Wtedy wydawało jej się, że po co ta bezsensowna papierologia? Najważniejsza jest miłość. Teraz to postanowienie okazało się jej zbawieniem. Poza tym w jej biurze, tam gdzie stał sejf, zainstalowane były ukryte kamery. Pamiętała, jak się śmiała, gdy je montowała. Wydawało się to przesadną ostrożnością. Teraz to nie była żart. Adam nie miał szans się wymknąć. Policja przyjechała zaskakująco szybko. Dwóch funkcjonariuszy, jeden w mundurze z wytartymi naramiennikami, drugi w ciemnej kurtce, weszło na dziewiąte piętro pewnym krokiem, jak ludzie, którzy wiedzą, co robią. Ich kroki echem odbijały się w klatce schodowej, jakby odmierzały sekundy do rozwiązania sytuacji. Ewa wskazała im drzwi i milcząco cofnęła się na bok, czując, jak napięcie w jej piersi zacieśnia się w supeł.
Wszystko wydarzyło się niemal błyskawicznie. Po kilku minutach Adama wyprowadzono na korytarz. Wyglądał tak, jakby w jednej chwili stracił maskę pewnego siebie uwodziciela. Jego twarz zniekształciła się od gniewu, szczęki się napięły, a oczy pełne były wściekłych iskier. Ewa stała w milczeniu, obserwując Adama, który wyglądał, jakby miał zaraz wybuchnąć. Jego twarz była czerwona ze złości, a oczy błyszczały wściekłością. Co to za cyrk? Wycedził, wpatrując się w nią z niedowierzaniem. Jego głos drżał, a w tonie brzmiała niemal histeryczna nuta. Mogłaś po prostu poprosić mnie, żebym wyszedł. Ewa spojrzała mu prosto w oczy, czując, jak w niej narasta pewność, której tak bardzo brakowało jeszcze chwilę temu. Na jej ustach pojawił się lekki, mimowolny uśmiech, ale nie było w nim radości, tylko gorzki posmak rozczarowania. Dlaczego miałabym prosić? Odpowiedziała cicho. Skoro sam wszystko postanowiłeś. Policjanci, którzy weszli do mieszkania, wymienili spojrzenia. Funkcjonariusz w mundurze skinął głową do swojego partnera. W tym momencie Adam został skuty w kajdanki. Dźwięk metalu brzęknął w powietrzu, jakby był ostatnią nutą w obcym przedstawieniu. Zamiast na lotnisko, prowadzeni przez policję, skierowali się w dół schodami, w stronę zupełnie innej drogi. Kilka chwil później, w komisariacie, kiedy pierwszy zastrzyk adrenaliny zaczął opadać, Ewa usłyszała od policjantów, że Adam był poszukiwany od dłuższego czasu. Na tego oszusta wpłynęły skargi z różnych miast. Okazuje się, że jest w poszukiwaniach już od lat, a teraz będzie musiał odpowiedzieć za wszystko naraz, powiedział jeden z policjantów. Ewa słuchała, czując, jak napięcie ostatnich godzin w końcu ustępuje. Wszystkie poranne drobne niedogodności, rozładowany pilot, zepsuta winda, pośpiech nagle złożyły się w jeden jasny wzór. Jakie to szczęście, że pilot rozładował się w odpowiednim momencie, pomyślała, a na jej ustach mimowolnie pojawił się lekki, wdzięczny uśmiech. Kilka dni później, kiedy zadzwonił pracownik policji i poprosił ją, by przyszła na przesłuchanie, Ewa szła tam z lekkim drżeniem w kolanach, jakby stawała przed nieznanym zakończeniem własnego losu. Kiedy weszła do pokoju, jej serce niemal wyskoczyło z piersi. Za biurkiem, w otoczeniu starannie poukładanych teczek i spokojnego światła lampy biurkowej, siedział Olek, jej pierwsza, prawdziwa miłość. Wspomnienia natychmiast przeniosły ją do lata, kiedy byli młodzi, beztroscy i zakochani. Jak to wszystko skończyło się w głupi sposób. Nie przyszła na ich spotkanie, postanowiła sprawdzić, jak on się zachowa.
On pewnie się obraził, nie oddzwonił, a ona, uparta i dumna, nie chciała pierwsza wyjaśniać. A kiedy po miesiącu w końcu zadzwoniła, odezwał się obcy, obojętny głos. Teraz los znowu złączył ich drogi. Olek podniósł wzrok z nad papierów, zdziwiony uniósł brwi i, jak się wydawało, od razu ją rozpoznał. Na jego twarzy pojawił się ten sam ciepły, nieco nieśmiały uśmiech, który Ewa nosiła w pamięci przez wszystkie te lata. Stała jak zaczarowana, gdy Olek mocno ją objął, rozumiejąc, że to spotkanie nie było przypadkowe. Ewa czuła, jak serce bije jej szybciej, gdy Olek wstał zza biurka. Wspomnienia ich młodzieńczej miłości wróciły z całą siłą. Przypomniała sobie letnie wieczory spędzone na spacerach po warszawskich bulwarach, ich śmiech, a także te chwile, gdy niepewność i duma zniszczyły to, co budowali. Teraz, w tej niecodziennej sytuacji, wszystko wydawało się inne, a jednak tak znajome. Ewa? Zapytał Olek, a w jego głosie brzmiała nuta zaskoczenia, ale i radości. Co ty tutaj robisz? Cóż, życie potrafi zaskakiwać, odpowiedziała, starając się ukryć drżenie w głosie. Przyszłam na przesłuchanie. Olek skinął głową, jakby rozumiał, że to nie jest zwykła sprawa. W jego oczach Ewa dostrzegła coś więcej niż tylko dawne uczucie. Była w tym troska, a może nawet chęć wsparcia. Przez chwilę oboje milczeli, a atmosfera w pokoju stała się gęsta od niewypowiedzianych słów. Jak się masz? Zapytał w końcu Olek, a jego ton był ciepły i pełen zrozumienia. Staram się, odpowiedziała Ewa, czując, jak emocje zaczynają ją przytłaczać. To wszystko jest trudne. Wiem, że to nie jest łatwe, powiedział Olek, a jego wzrok stał się bardziej intensywny. Ale jesteś silna. Zawsze taka byłaś. Ewa uśmiechnęła się, czując, jak dawna bliskość między nimi zaczyna się odradzać. Wspomnienia ich wspólnych chwil, radości i smutków nagle stały się bardziej realne. W tym momencie zrozumiała, że ich drogi mogły się rozdzielić, ale uczucia, które ich łączyły, nigdy nie zniknęły. Dziękuję, Olek, powiedziała cicho. To wiele dla mnie znaczy. Olek skinął głową, a w jego oczach pojawił się błysk zrozumienia. W tym momencie Ewa poczuła, że nie jest sama w tym trudnym czasie. Ich rozmowa przeniosła ją w przeszłość, do czasów, gdy wszystko wydawało się prostsze, a przyszłość pełna nadziei. Może po przesłuchaniu moglibyśmy się spotkać? Zapytał Olek, a w jego głosie brzmiała nuta niepewności. Ewa spojrzała mu w oczy, czując, jak serce znów zaczyna bić szybciej. Chciałabym tego, odpowiedziała, a w jej głosie słychać było radość, która zaskoczyła ją samą.
W tym momencie drzwi do pokoju otworzyły się, a do środka wszedł policjant, przerywając ich rozmowę. Ewa poczuła, jak napięcie wraca, ale jednocześnie wiedziała, że coś się zmieniło. Olek był tutaj, a ich historia mogła się na nowo rozpocząć. Ewa, proszę, usiądź, powiedział policjant, wskazując na krzesło naprzeciwko biurka. Musimy porozmawiać o sprawie, która cię dotyczy. Ewa usiadła, a Olek wrócił do swojego biurka, ale ich spojrzenia wciąż się spotykały. W sercu Ewy zrodziła się nadzieja, że mimo trudności, które ich czekały, nie są już sami. Ich drogi znów się skrzyżowały, a to, co miało nastąpić, mogło być początkiem czegoś nowego. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Ewa wspomina chwilę, gdy po raz pierwszy spotkała Olka. Byli wtedy młodzi, pełni życia i beztroski, a ich uczucie kwitło w letnich promieniach słońca. Pamięta, jak wspólnie spacerowali po warszawskich bulwarach, śmiejąc się i marząc o przyszłości. Każdy moment spędzony razem był dla nich bezcenny, a ich serca biły w jednym rytmie. Jednak los potrafił być okrutny, a ich historia zakończyła się w sposób, który oboje pamiętali z żalem. Ewa nie przyszła na umówione spotkanie, a Olek, zraniony, nie oddzwonił. Ich drogi się rozeszły, ale wspomnienia pozostały. Kilka dni później, gdy zadzwonił pracownik policji, Ewa poczuła, jak drżenie kolan ogarnia ją na myśl o przesłuchaniu. Serce biło jej szybciej, a obawy związane z nieznanym przyszły jak cienie. Kiedy weszła do pokoju, jej serce niemal wyskoczyło z piersi. I wtedy go zobaczyła Olka, siedzącego za biurkiem, otoczonego dokumentami. W jednej chwili wszystkie emocje, które przez lata skrywała, wróciły z całą mocą. To spotkanie było jak powrót do przeszłości, do czasów, gdy byli szczęśliwi. Olek podniósł wzrok z nad papierów, a ich spojrzenia się spotkały. Zaskoczenie i radość na jego twarzy sprawiły, że Ewa poczuła, jakby czas się zatrzymał. Wspomnienia ich młodzieńczej miłości ożyły w jej sercu, a ona stała jak zaczarowana. Olek, z tym samym ciepłym uśmiechem, który pamiętała, objął ją mocno, a ona poczuła, że to spotkanie nie było przypadkowe. Czuła, że mimo upływu lat, ich uczucia wciąż były żywe. W rozmowie z Olkiem Ewa starała się ukryć swoje emocje, ale nie potrafiła zignorować ciepła, które emanowało od niego. Olek, z troską w głosie, zapytał, jak się ma. Ewa odpowiedziała, że stara się, ale wszystko jest trudne.
W jego oczach dostrzegła zrozumienie, które sprawiło, że poczuła się mniej samotna. Ich rozmowa przeniosła ją w przeszłość, do czasów, gdy wszystko wydawało się prostsze, a przyszłość pełna nadziei. Wspomnienia letnich wieczorów i spacerów po bulwarach wróciły z intensywnością, której się nie spodziewała. Ewa uśmiechnęła się, gdy Oleg zapewnił ją o jej sile. Te słowa wywołały w niej poczucie bliskości, które zdawało się przetrwać próbę czasu. W tym momencie zrozumiała, że mimo rozdzielenia, uczucia, które ich łączyły, nigdy nie zniknęły. Oleg, widząc jej uśmiech, skinął głową, jakby wiedział, że ich historia może się na nowo rozpocząć. Kiedy Oleg zaproponował spotkanie po przesłuchaniu, Ewa poczuła, jak radość wypełnia jej serce. Odpowiedziała, że chciałaby tego, a w jej głosie brzmiała nuta nadziei. Właśnie wtedy drzwi do pokoju otworzyły się, a do środka wszedł policjant, przerywając ich rozmowę. Ewa poczuła, jak napięcie wraca, ale jednocześnie wiedziała, że coś się zmieniło. Oleg był tutaj, a ich historia mogła się na nowo rozpocząć. W sercu Ewy zrodziła się nadzieja, że mimo trudności, które ich czekały, nie są już sami. Subskrybuj kanał, czeka.